Zeszła właśnie mgła. Tak jest ładnie. A ja zaczynam ostatni dzień wędkowania. Także zobaczymy, co dzisiaj będzie słychać na wodzie. Wczoraj dwie ładne były, duże na kiju, ale się spięły. Tak to bywa. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Dzisiaj tylko, nie wiem, 13, 14 połowie. Chwilę. Na razie. Dobra, zaczynamy. Rano było 8 stopni. Zanim się operator nazbierał, to minęło trochę czasu. Słonko wyszło, przewiało mgiełkę, która była rano i zobaczymy, czy coś uda mi się dzisiaj wyhaczyć, bo mam tylko pół dnia, bo muszę jeszcze wrócić do tego beznadziejnego Wrocka. Zobaczymy najpierw tu bliżej, czy czasem któraś nie stoi. Ryby tu są strasznie skute, biorą bardzo delikatnie. Duże zaraz uciekają, potrafią się wypiąć. Na razie nie widziałem żadnego lusterka. Może nie weszły jeszcze. Widziałem tu lusterko, ale to chyba świnka. Nie ma basiuniek. Ach, nadzieja była. Cisza jak 150. Kolejne obejście i basiuniek nie widać. Jedna ładna basiunia i będę mógł jechać. No co, czyżbym musiał tego mopa założyć nieszczęsnego? Mam branie małego bolka miałem.
No nie weszły, Bosiu, nie? Albo nie chcą mojej przynęty. Jak to tak? Zawodny ten sprzęt. GoPro z GoPro. Wreszcie coś się pokazało. Spławiła się jedna. Może przyszły. Która to jest godzina? 11:46. One co, jak z zegarkiem w ręku? Nie wiem, czy to tu świnia lusterkuje. <laughs> Te kaczki są tu niesamowite. Leus miał rację. W ogóle się nie boją. Idą, idą. Może to trzeba zrobić jak Leus. Ćmika w zęby i... Co tam, Daruś? Wyspałeś się? A tak widziałem, że ktoś tam zza barierki na mnie zaglądał. Nic się nie dzieje. Dopiero teraz wpłynęły. Dopiero teraz wpłynęły. Jestem gdzieś od 10, ale nic kompletnie się nie dzieje. A policjant miał opalone mopy. A to tu jest wyjście. O proszę. Nie. Nie zauważyłem. Szedłem tamtędy. Pospałeś?
No, no.
Mizernie. Nie wiem, popróbuję gdzieś do 14, pojadę do Witka, spakuję rzeczy, przyjadę do ciebie.
No.
No kawę i jadę dalej.
Jasne.
Tu jest taki duży kamyk, wiesz? Nie widzisz go pewnie. I metr poniżej tego kamienia, z metr przed pianą, tam w zastoisku, są dwa takie kamienie też w odległości od siebie metr. Wszystkie duże mi brały tam.
Może tak lubią.
Za tamtym kamieniem.
A tu nie ma przypartych ryb, bo tam widzę jakaś dziura jest.
Wiesz co, no...
Nie szedłeś, nie patrzyłeś.
Nie patrzyłem.
A przy pianie jest duża dziura?
No.
Przy pianie jest jakaś dziura?
A?
Też mogą... Do pian mogą w dziurę iść na noc, nie muszą schodzić, kurwa.
No.
Tylko wychodzą z dziury, co nie?
No. Dobra, Daruś, idę łowić, bo to jeszcze półtorej godzinki, a dopiero co wpłynęły, bo zobaczyłem, że lusterkują.
Szkoda czasu. Na wieczorze przyjadę. 20 stopni, słoneczko.
Tak?
No.
No to dobrze. Jedna i mnie zadowala i mogę się zwijać. Stoję przy tym kamieniu, tu jest kamień, taki duży. A tam są dwa. Jeden i drugi. I tam mi brały. Jedź, jedź, jedź. A siedzi to brzana. Siedzi u Grzylaska. Grzylas tylko myślał, że to zaczep. A to brzancia, brzancia, Basiunia siedzi, siedzi u Grzylaska. Siedzi u Grzylaska. Siedzi u Grzylaska. I wystarczyło założyć żółtą mięteczkę, a nie jakiegoś mopa sropa. O jać. Basiuniu, Basiuniu. No patrz, co za gościuwa. Siedzi, siedzi u Grzylaska. Najpiękniejsze to są te hole. Żeby tego nie skrewić. Ale ma mocy. A to Grzylaska, Basiu. O Jezus. Co ty mnie tak zrobiłaś? Myślałem, że żeś się spięła, a ty jakieś mnie tam fikołki wyprawiasz? No chodź, żebym ci tu mógł wyrwać tego nurtu. Jak się kignie, patrzcie się, jak się kignie. A ja nic nie mogę zrobić. No, oderwę cię, czy cię nie oderwę? Ruszysz się trochę, czy nie? No jasne, że się ruszysz. Żółta jęteczka, żółciutka. Ta, co robię na filmie. Tam, dokładnie ta sama. Tak myślę, że to na tą, ale mam dwie założone żółte. No jedna trochę bardziej oliwkowa, a druga jest żółciutka duża. Duża jętunia. Kto by jętuni nie lubił? Pstrągi, srągi lubią jętunie, a co dopiero to basiunia. No nie mów, że taki klocek jesteś, że ja cię tutaj podciągnąć nie mogę.
Chodźmy na spokojniejszą. To będzie długa walka. To będzie długa walka. I jak będziesz ładna, duża, to o, jakie będzie śliczne to wszystko. Zakończenie, bo jeszcze mam z godzinkę łowienia. Tu holo może potrwać trochę. Jaka jest gościuwa. I jeszcze tu tak nie było, żebym nie mógł jej od dna oderwać. Muszę wędkę o mój brzusio. Po to jest brzusio, żeby go zapiąć, znaczy zaprzeć wędkę o brzusio. Ale mam basiunię. Jeszcze jej widziałem tylko, jak tam poszła, ale ciężko mi ocenić. A ona może być za boczek przypięta. No ale to tak by przy dnie stała? Bokiem się nie stawiała? Nie, ona jest po prostu taka ładna, duża. Jest tutaj za kamolcem. Nie trafiła i jest przypięta za grzbiecik. Mi się wydaje. Nie, nie, to się prędko nie skończy. To się prędko nie skończy. Ależ myślałem, że mam kolumbrynę. A to... O Jezus, wędka trzeszczy. Za płetwę złapana. A, to się prędko nie skończy. To się prędko nie skończy. Ja cię, ręka już mi się trzęsie. Oj, oj. Dobra, muszę dziś ją na spokojniejszą, bo sam sobie mogę rady dobrze nie dać. Co to tu tak trzeszczy? On też mała nie jest. Też mała nie jest, zobaczcie. Dobra, może trzeba podbierak ściągnąć z pleców, bo to też będzie problem pewnie. Dobra, Basiuńku. Tam kawałek odpłynęłaś, a ja cię teraz spróbuję. Dobra, pierwsze podejście. Nie, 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 jeszcze. Jeszcze nie. Jeszcze nie, chodź tu, Basiuniu. Nie mogę jej... To nie będzie takie proste.
Byłaby druga osoba, to by mi pomogła. A taki jest problem. Normalnie. Normalnie trzeszczy wszystko. I jeszcze trochę, no niestety muszę ją zmęczyć, bo się podpięła za grzbiecik. I co ja zrobię? Co ja zrobię? No muszę ją dać. Sztych. Jeszcze masz siłę. Chodź tu, nie w nurcie, chodź tu. Chodź tu, Basiuniu, chodź. Rąk brakuje. Sztych. Aż ty. No patrzcie się. No przecież chcę cię uwolnić, chodź tu. Basiuńku. Jeszcze jesteś taka silna? Oby. Kurczę pieczone, no. No nie chcę tak, no ale co zrobić? Nie, tu w nurcie nie mogę. Muszę ją tu. Dobra, Basiuńku, już odpoczywaj. Już odpoczywaj. Już jesteś ładniutka. Jesteś moja i tylko moja. Dobra, odpoczywaj sobie. Odpoczywaj sobie. Oj, strasznie się zmęczyłem. Jak to cię grzylasku podpiął za tego grzbieciolka, co? O, już cię nie męczę już. Teraz sobie odpoczywaj. Uff, niestety tak bywa, że się podczepi rybę. Podczepi albo próbuje trafić, nie trafi się, ześliźnie. Chcę ci ładną fotkę zrobić, bo zasłużyłaś na to. Odpoczywaj sobie tutaj. Mi uciekniesz, to twoje. Choć możesz mieć siódemeczkę z przodu, Basiuniu. Możesz mieć, możesz mieć. Możesz mieć. Stój sobie tutaj. Ale jesteś ładna. Ale jesteś ładna. Ja wyciągnę telefon.
Tak jakbyś mi wypadła, to tutaj.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
I teraz cię muszę bezpiecznie wypuścić. Chodź tu na szybszą wodę.
I don't wanna jinx it, baby.
Tutaj, tutaj, Basiunio. Tutaj. Tu. Tutaj. Ła! Poszłaś jak złoto. Dziękuję ci. To była nierówna walka, ale się udało. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. O Jezus.
Fire.
13. Jeszcze mam godzinkę łowienia. Muszę odpocząć trochę. Chwila odpoczynku. O.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ostatnie chwile. Oj, złowiłem ładną Basiunię.
Baby, let's not get ahead of our time. Oh,
Siedzi druga u Grzylaska. Siedzi. Siedzi druga. Ta żółta jęteczka to jest to. Nie ma to tamto. Siedzi druga. Jak tą wyholuję, to jadę, bo już jestem tak spełniony.
oh,
A, zaczyna się coś pięknego. Coś pięknego.
you're some kind of
Piękne branie ewidentne.
baby, you
Ach. Chociaż zobaczymy.
appetite. Don't leave me here high and dry.
Pięknie.
Baby, you give me ice and fire.
Ta zapycholek prawidłowo.
You're some kind of
No Basiuniu, chodź tu na spokojniejszą, chodź.
me midnight.
Żółta jęteczka to jest to. Pokaż się tu, Basiuniu, pięknie. Pięknie.
Chociaż pięknie, pięknie. Zapycholek złapany. Dobra, Basiuniu, ja muszę podbierak ściągnąć, bo tu więcej sprzętu jak talentu. Z tobą może pójdzie szybciej, chociaż ja wiem, jak z wami jest. Ja wiem, jak z wami jest. Piękny dziobek. Piękny. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, ja. Na spokojniejszą chodź. Ale poszło szybko. Ale poszło szybko. Ale poszło szybko. Już ciebie odczepiam. Daj tu pychu. O Jezus. Ale twardy ten pych. Ale twardy ten pych. Żółta jęteczka. Ty jesteś znacznie mniejsza od tamtej. Ale jesteś cudna. O, odpoczywaj sobie. Ta wędeczka jest mocna, jak jest ryba za pysk zapięta. Oj. Jeszcze jedna fota.
Aż mi kamera wpadła do wody. Jedna, druga. Ale cóż, co się nie robi dla Basi. 20 minut niby jeszcze. Trochę jestem niesłowny, bo powiedziałem, że jak złowię, to pojadę. Ale tak szybko poszło i muszę obłowić jeszcze tamten kamień, bo wczoraj dwie spadły, takie ładne, duże. Znowu zaczął wiatr wiać. Siedzi, siedzi u Grzylaska. Siedzi, siedzi. Siedziała. Siedziała i tyle dobrego.
I'm overheated, can hardly sleep at night,
4 minuty.
doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby,
I jeszcze na koniec parę rzutów tam
losing my mind.
za kamieniami.
Try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears I'm here for the ride.
Minuta. 14. Kończę. Jestem zadowolony. Wręcz szczęśliwy. Niestety, ale trzeba wracać. Nie był to tak udany wyjazd, jak zamierzałem. Albo miałem nadzieję.
Ale się udało. Kończę mój chyba ostatni wyjazd w tym roku na brzany. Liczyłem na więcej. Udało się parę złowić. Duże kilka holowałem, ale spadły. Tak to bywa. Pamiętajcie, bezpiecznie wypuszczamy brzany. Nie zabieramy ich, nie jedźcie ich. Dla mnie to złota rybka. Jeżeli jesteś muszkarzem i zabierasz brzany, jesz je, to źle o tobie świadczy. Także trzymajcie się do następnego.